Szczęść Boże! Zapraszam na krótką refleksję biblijną, czytanie Ewangelii z Ewangelii Łukasza, rozdział 18, wersety od 1 do 8. Jest to o wytrwałości w modlitwie. Czytanie na 29. Niedzielę zwykłą, rok C. Pozwolę sobie przeczytać ten tekst. I mówił im przypowieść o tym, że powinni zawsze modlić się i nie tracić ducha, mówiąc: w pewnym mieście był pewien sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście była wdowa i przychodziła do niego mówiąc: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Nie chciał przez pewien czas, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, obronię ją, żeby bez końca nie przychodziła zadręczając mnie. I Pan powiedział: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg, czy nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy nie będzie zwlekał w ich sprawie? Mówię wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy, gdy przyjdzie, znajdzie wiarę na ziemi? Ten tekst tłumaczenia dostosowałem bardziej do tekstu greckiego, do oryginału, zarówno tłumacząc niektóre stwierdzenia bardziej dosłownie, także zachowując w pewnym sensie szyk zdania, który bardziej mi odpowiada ten z tekstu greckiego niż jak w Biblii Tysiąclecia, gdzie pewne wyrazy zmieniają swoją kolejność, są przestawione w szyku. Pragnę tu podkreślić między innymi, że zmienione jest tłumaczenie w wersecie pierwszym, gdzie Biblia Tysiąclecia mówi, że powinni zawsze się modlić i nie ustawać, czyli jak gdyby tłumaczy to całe wyrażenie dwoma podobnymi określeniami: stałość na modlitwie i nie ustawać. Jednak w tekście greckim to drugie określenie znaczy dosłownie, mówi o traceniu ducha, czyli nie powinni tracić ducha. Zatem moje tłumaczenie jest tutaj. Powinni zawsze modlić się i nie tracić ducha. Dlaczego podkreśliłem to nie tracić ducha? Bowiem gdy cofniemy się do tyłu, w tekście bezpośrednio poprzedzającym, Na końcu rozdziału 17 jest mowa o Dniu Syna Człowieczego. Ten tekst możemy rozumieć w podwójny sposób, zarówno odnoszący się do męki i śmierci Pana Jezusa i później prześladowania pierwszych chrześcijan, czyli czasy trudne dla uczniów. Z kolejności możemy również czytać z perspektywy eschatologicznej w czasach przyjścia Pana Jezusa, drugiego przyjścia Pana Jezusa, które też mogą być czasami trudnymi. W obu sytuacjach czy uczniowie mają zachować ducha, mają nie upadać na duchu, mają nie załamywać się, jeśli widzą jakieś przeciwności, jeśli są prześladowani, ale mają utrzymać tą postawę stałości, zawsze modlić się, czyli stałości na modlitwie, tak jak sam Pan Jezus, szczególnie w Ewangelii Łukasza, ukazuje to uczniom, wielokrotnie oddaje się na miejsce osobne, aby modlić się. Czasami jest to, że z uczniami się udaje. I z drugiej strony mieć te pozytywne nastawienie. Uczniowie powinni to mieć pozytywne nastawienie, że nie są sami, są z Panem Jezusem. I wtedy Pan Jezus daje jako przykład dla tego stwierdzenia postawę tej wdowy. Z jednej strony mamy paradoks, sędzia niesprawiedliwy, który nie chce obronić tej kobiety, tej wdowy, ale przez jej natręctwo udziela jej właśnie tą łaskę, ponieważ nie chce być zadręczany bez końca, ponieważ też również przetłumaczyłem to w szyku dosłownym, żeby bez końca nie przychodziła, zadręczając mnie. I później Pan Jezus to motywuje, podkreślając, żeby zwrócić uwagę na słowa sędziego i dlatego działanie Boże musi się w tym sytuacji okazać zupełnie odmienne. Jeśli niesprawiedliwy sędzia jest w stanie zrobić coś dobrego dla tej kobiety, oczywiście dla swojego świętego spokoju, to tym bardziej Bóg, Ojciec, dlatego też podkreślam te słowo Ojciec, bo wcześniej mieliśmy już nauczanie Pana Jezusa przy okazji modlitwy Ojcze Nasz, też jest wytłumaczona sytuacja, abyśmy się stale modlili, byli nieustanni. I Bóg Ojciec w tym wypadku, w porównaniu do tego paradoksalnego, niesprawiedliwego sędziego, tym bardziej weźmie w obronę swoich wybranych, którzy zwracają się do Niego. Jeszcze podkreśla to w wersecie 8 na początku. Mówię wam, że prędko weźmie ich w obronę.
Tekst, do którego się przed chwilą odwołałem, mieliśmy na 17. niedzielę zwykłą rok C z 11 rozdziału Ewangelii Łukasza, gdzie najpierw jest modlitwa Ojcze Nasz, a później to porównanie o przyjacielu, który przychodzi do drugiego przyjaciela, prosi o użyczenie bochenków chleba, ten jednak odmawia, ale przez natręctwo w końcu da. I później też porównanie, że jeśli my jesteśmy źli, jako ojcowie swoim dzieciom nie podamy zamiast chleba, nie podamy kamienia, lub jeśli prosi o jajko, nie podamy skorpiona. I wtedy Pan Jezus stwierdza, jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec Nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Ewangelia na 29. Niedzielę zwykłą kończy się też tym zapytaniem, czy jednak Syn Człowieczy, gdy przyjdzie, znajdzie wiarę na ziemi? Część biblistów widzi to jako pytanie niezwiązane za bardzo z tekstem. Część widzi to pytanie i rozumie to pytanie jako pytanie retoryczne, odnoszące się do drugiego przyjścia Pana Jezusa, w związku z czym odpowiedź na to pytanie jest raczej negatywna, czyli takie spojrzenie pesymistyczne, że po wiekach pracy misjonarskiej Kościoła, głoszenia Ewangelii, starania się dotarcia na krańce ziemi, efekt będzie negatywny, że nie znajdzie wiary na ziemi albo tylko garstka będzie wierzyć. Ale też można na ten tekst i na to pytanie spojrzeć, jeśli weźmiemy pod uwagę tekst, jak tu jest, który poprzedza przypowieść, czyli ten kontekst tak zwany literacki, ponieważ to pytanie niekoniecznie musi odnosić się tylko do drugiego przyjścia Pana Jezusa, ale może odnosić się również do pierwszego przyjścia Pana Jezusa. I w tym przypadku odnosi się do tych postaci, które są wymienione w przypowieści samej. Z jednej strony mamy niesprawiedliwego sędziego, który Boga się nie boi, czyli nie wierzy w Boga, a z drugiej strony mamy postawę tej wdowy, która tak mocno wierzy, ktoś by powiedział nawet ma ślepą wiarę, że idzie do tego niesprawiedliwego sędziego i ma nawet czelność prosić go, jakby wszyscy inni mówili, że Nie ma w ogóle po co się tam udawać, a ona jednak wierzy, że może jej udzielić tą łaskę. Dlatego jest ten kontrast bardzo mocny między niewierzącym sędzim a wierzącą wdową. I w tym wypadku pytanie, jeśli dostosujemy je i uznamy, że to pytanie odnosi się również do tej sytuacji, do tej przypowieści, z jednej strony ilustruje, że są tacy i będą tacy jak ten niewierzący, niesprawiedliwy sędzia, ale są i będą tacy jak ta wdowa, która ma mocną wiarę. Pragnę życzyć wszystkim miłej i owocnej refleksji nad tym tekstem Ewangelii.